Witam serdecznie po raz kolejny. Wiadomo, że ostatnio Donald Trump podpisał ustawę, która zakończyła najdłuższe w historii zamknięcie rządu Stanów Zjednoczonych.
Deal. By Fox News that there are now enough Senate Democrats willing to back a deal to reopen the government.
I tak ostatnio sekretarz rolnictwa Brooke Rollins ogłosiła, że pełne świadczenia SNAP, czyli te amerykańskie bony żywnościowe, najpóźniej powrócą w poniedziałek, 17 listopada.
And good evening. Well, we're looking at this test vote sometime after 8 o'clock. We think that is in the Senate. The Senate is out on a recess right now, but they will come back after 8. And we were kind of thinking that this test vote would come between 8 and 10 o'clock Eastern time.
Miało to miejsce po tym, jak 12 listopada uchwalono ustawę, która otworzyła ponownie rząd, tak jak powiedziałam, po najdłuższym takim w historii zamknięciu.
Now, it is a test vote, as we say, but it's more than just that. That will tell us if they are successful, if the government shutdown is going to end and the government is going to reopen. This is going to be about math.
Mimo tego, że program SNAP jest finansowany
It's whether or not all Republicans, we're going to see if they can get all Republicans here, combined with a group of Democrats, can get to 60 votes and break a filibuster.
ze środków federalnych, to jednak również trzeba liczyć się z tym, że te środki federalne są dystrybuowane przez poszczególne stany, tak więc te pieniądze są rozprowadzane najpierw do poszczególnych stanów, a następnie poszczególne stany są tymi właśnie miejscami, które zajmują się dystrybucją środków do poszczególnych użytkowników tego systemu.
If they get to those 60 votes, that vote, that test vote, is almost more important than final passage, which could come later in the evening tonight, maybe in the overnight, maybe Monday or Tuesday. Let me break down the math here right now. So there are 53 Republicans in the Senate. It's unclear if Rand Paul, a Republican from Kentucky, would vote with his party. He has opposed his party on this issue really since the end of September. If you have
Kilka stanów już ogłosiło, że pomoc powraca, a blokada rządu odcięła dostęp do tego pełnego finansowania dla 42 milionów Amerykanów, którzy korzystają z tego wsparcia.
senators who caucus with the Democrats who voted with Republicans throughout the way here. And we've just gotten this bit of information in the past few minutes that, part and parcel of what that was central to getting this deal were three New England governors.
Administracja Trumpa twierdziła, że używanie funduszy awaryjnych byłoby złamaniem zasad, więc sprawa trafiła do sądu, jak pamiętamy, najwyższego.
They're all senators now. You have Jeanne Shaheen, the Democratic senator from New Hampshire, Maggie Hassan, the Democratic senator from New Hampshire, and Liz King, the independent from Maine, who caucuses with the Democrats.
11 listopada Sąd Najwyższy przywrócił część świadczeń, ale zablokował wypłaty w pełnym wymiarze.
They say that they have gotten some major concessions in this deal.
A ta decyzja zatrzymała miliardy dolarów z ceł, które miały zasilić fundusz awaryjny SNAP.
This would reverse the federal RIFs, so SNAP money would be back in, and so they're willing to support that deal.
W tym czasie banki żywności i beneficjenci przygotowywali się na możliwy kryzys, gdyby doszło do kolejnej blokady Kongresu.
So you see how that coalition of Democrats is growing. And here's the other issue. You have a split in the Democratic caucus. So the Senate Democrats have been meeting behind closed doors for about an hour and a half, 2 hours now, and there's a lot of division there.
Na razie jednak sytuacja się uspokoiła. Ustawa, którą podpisał prezydent przy otwarciu rządu, zapewnia finansowanie SNAP do końca roku budżetowego, nawet jeżeli politycy ponownie doprowadzą do paraliżu rządu.
There are some Democrats who are going to come out and support this test vote, and the others are going to Hakeem Jeffries, who is the Democratic leader, just put out a statement a few minutes ago.
Sekretarz rolnictwa Brooke Rollins zaznaczyła jednak, że program ma swoje poważne problemy.
He said that this fight is not over in the House of Representatives for the Democrats.
Według niej SNAP jest skorumpowany i pełen nadużyć.
You had critical words from Bernie Sanders, the independent senator from Vermont, about what the Democrats were doing here because they didn't get anything on health care.
Powiedziała również, że z danych, które zostały przeanalizowane z 29 stanów, znaleziono prawie 200 tysięcy osób, które zmarły, a nadal otrzymywały takie właśnie benefity.
Remember, this is why Democrats were not voting with the They wanted an agreement on health care. Warner, who is a Democrat from Texas, and he chairs the Progressive Caucus in the House of Representatives, he called this a betrayal.
Jest to oczywiście niesamowite wydarzenie.
So really going to get this test vote sometime in the next 2 days, and then the question is just how fast they can get it through the Senate.
Nie wszystkie stany przekazały takie dane, reszta stanów odmówiła przekazania takich danych i sprawa trafiła do sądu.
Does that come later tonight? Does it
A dzisiaj jeszcze powrócimy do tematu tak zwanej insurekcji kościuszkowskiej z 2021 roku, a konkretnie co zrobiło BBC.
Oklahoma's Senate Representative Mullin broke it down further right outside the Senate in real time.
Okay, guys, Sunday evening, and we're about ready to have our first vote to move finally reopen the government.
Otóż BBC w odcinku Panoramy pokazanym tydzień przed wyborami 2024 roku połączyło dwa zdania z przemówienia Donalda Trumpa.
It's been ridiculous. The Democrats have been absolutely crazy. Let me give you a rundown on how this works. Right now, we got an appropriation to proceed.
Myślę, że pamiętamy, o które to przemówienie chodzi.
That means to get on the bill. Once we pass that, which we already have 10 Democrats that have agreed to vote with us, so we have the votes.
Chodzi oczywiście o sławne przemówienie z dnia 6 stycznia 2021 roku.
Once it's passed, technically it invokes 30 hours of debate.
Chodzi to tutaj o przemówienie, które demokraci cytują i mówią, że Donald Trump namawiał do protestów, namawiał do przemocy.
Now the Democrats can build all that back if they want to. After that, we have another vote, and that's to amend the clean CR the House sent over.
Natomiast w montażu BBC ten materiał brzmiał tak, jakby Trump powiedział: pójdziemy pod Kapitol, będę z wami, walczymy, walczymy jak diabli, bo jak nie będziecie walczyć, to stracimy swój kraj.
Now, what that means is the House sent over a clean CR on all 12 appropriation bills. We have 3 appropriation bills that we're amending. So we have LED, we have MILCON, which is military, and AG. Now, AG is what the SNAP program is. So we're going to have to amend 3 of the 12 appropriation bills, and then CR the rest of the 9, and then send that back to the House as a motion.
No i właśnie problem polega na tym, że w rzeczywistości te słowa padły w zupełnie innych momentach tego przemówienia.
But once the vote to amend it, it invokes another 30 hours of debate.
Pierwsze zdanie padło 15 minut po rozpoczęciu tej przemowy, natomiast drugie zdanie dopiero 54 minuty później. Afera doprowadziła do dużych konsekwencji w stacji BBC. I tak 9 listopada z funkcji zrezygnowali dyrektor generalny Tim Davie oraz szefowa wiadomości BBC Deborah Turness. Trump skomentował ich odejście na platformie Truth Social, pisząc, że najważniejsi ludzie z BBC uciekają albo zostają zwolnieni, bo, jak to ujął, przerobili jego doskonałe przemówienie z dnia 6 stycznia. Natomiast prawnik Trumpa, Alejandro Brito, zażądał od BBC oficjalnego odwołania, przeprosin oraz odpowiedniego zadośćuczynienia. I jeżeli do 14 listopada BBC tego miało nie zrobić, to groził im pozew na $1 miliard. Trump w wywiadzie dla Fox News powiedział, że BBC oszukało opinię publiczną i że to szczególnie bolesne, ponieważ chodzi o sojusznika Stanów Zjednoczonych. Natomiast brytyjski premier skomentował całą sytuację w parlamencie, mówiąc, że BBC, które jest finansowane głównie z obowiązkowej opłaty, powinno zrobić u siebie porządek. A BBC zamówiło specjalny raport wewnętrzny, tak zwane dossier. Przygotował go Michael Prescott, były doradca BBC od standardów. I w tym raporcie napisał, że montaż fragmentów przemówienia Trumpa był tak dziwnie i tak mylnie złożony, że sugerował zupełnie inny sens niż to, co Trump powiedział naprawdę. W oryginale Trump mówił między innymi o pokojowym i patriotycznym marszu. A BBC ten fragment zupełnie pominęło. Co za dziwny zbieg okoliczności. W programie, tak jak powiedziałam, połączono słowa, które w rzeczywistości padły w różnych momentach przemówienia. I zmontowano je specjalnie w taki sposób, żeby ta wypowiedź była odebrana jako namawianie do agresji. No i cały ten skandal wywołał oczywiście ogromną burzę nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale w Wielkiej Brytanii. Pojawiły się zarzuty, że BBC wykazało się poważnym i systemowym brakiem bezstronności. Tim Davie i Deborah Turness przyznali w swoich oświadczeniach, że chociaż nie tylko ta afera była powodem odejścia ich ze stacji, czy też zwolnienia, no nie wiadomo, jak to wyglądało, to jednak skala kryzysu miała wpływ. Davie powiedział wprost: jako dyrektor generalny muszę ponieść ostateczną odpowiedzialność. Trump uderzył natomiast jeszcze mocniej niż wcześniej. Nazwał BBC bardzo nieuczciwymi ludźmi, którzy próbowali przechylić szalę wyborów. Biały Dom komentował to wyjątkowo ostro, mówiąc, że materiał to przykład manipulacji, zwodniczego montażu i jawnych kłamstw. A BBC już nie tylko przeprasza, wysłali również list bezpośrednio do Donalda Trumpa z przeprosinami od przewodniczącego stacji BBC. W swoim oświadczeniu BBC przyznało, że ich montaż mógł wyglądać tak, jakby pokazali jeden ciągły fragment przemówienia, a nie dwie oddzielne części z różnych momentów. Przez to mogło powstać wrażenie, że Trump bezpośrednio wezwał do przemocy. BBC napisało: przepraszamy prezydenta Trumpa za ten błąd. Program nie zostanie ponownie wyemitowany w tej formie. Jednocześnie BBC konsekwentnie twierdzi, że nie ma podstaw do pozwu o zniesławienie, mimo że przyznaje się do błędnego montażu. Tak więc będziemy musieli poczekać, czy Donald Trump rzeczywiście pozwie ich, czy nie. Ostatnio powiedział, że ma obowiązek pozwać BBC na $1 miliard, potwierdzając, że planuje podjąć kroki prawne w sprawie zmanipulowanego materiału. Tak więc zobaczymy, czy po przeprosinach i po liście, który został wysłany do Donalda Trumpa, rzeczywiście zmieni zdanie, czy być może jednak, tak jak obiecał, ten pozew zostanie uruchomiony. Serdecznie pozdrawiam, do następnego razu.